Na urodzinach taty mój brat rzucił tekst. Spakuj się, frajerze. Ten dom idzie na sprzedaż. Wszyscy klasnęli, stuknęli się kieliszkami. Ja wyszedłem na dwór i wykonałem jeden telefon. 10 minut później słychać było krzyki. 2 lata temu tata miał zawał. Wtedy odkryłem, że zalegali z ratami kredytu 3 miesiące. Bank już szykował licytację. Nikt o tym nie wiedział, tata był zbyt dumny, by się przyznać. Wtedy użyłem całego swojego rozwodowego odszkodowania, 180 tysięcy, i kupiłem ten dom na aukcji. Założyłem spółkę pod nazwą Brzozowa Nieruchomości. Pozwoliłem im tu mieszkać, nie mówiąc prawdy. Planowałem oddać dom, jak tylko się ogarną. A teraz mój brat Krzysiek postanowił, że sprzeda dom i podzieli kasę. Już gadał z dwoma agentami. Ironia mnie nie opuściła. Przez 2 lata płaciłem podatki, ubezpieczenie, remonty. Kiedy dach się sypał wiosną, to ja załatwiłem ekipę. Kiedy nagle klimatyzacja niby miała gwarancję, też ja. A Krzysiek mieszkał sobie za darmo i wciąż powtarzał, jaki to on jest lepszy ode mnie, przegrywa. Wróciłem do salonu. On już rysował jakieś plany na serwetkach, obok jego żona Kasia. Tu wstawimy piwniczkę na wino, machał puszką piwa. I kino domowe, dodała Kasia, aż jej się oczy świeciły. Mama kiwała głową, zachwycona. No i wreszcie ta wyspa kuchenna, o której marzyłam. Tata siedział cicho, spięty, nic nie mówił. Zawsze unikał kłótni. Mój siostrzeniec Paweł, 15-latek, siedział z nosem w telefonie. Pewnie już wybierał samochód, który Krzysiek mu obiecał z dziedziczenia. Właściwie, powiedziałem spokojnie, siadając do stołu, muszę wam coś ważnego powiedzieć. Krzysiek nawet nie podniósł wzroku. Jeśli chcesz błagać, żebyś mógł zostać, daruj sobie. Decyzja podjęta. Kasia ma już znajomego pośrednika. Serio? Uśmiechnąłem się. Bo ja właśnie skończyłem rozmowę z moim adwokatem. Mama przewróciła oczami. Michał, kochanie, ty adwokata! Przestań dramatyzować. Mecenas Kowal z Kowal i Wspólnicy. Ciągnąłem dalej. Specjalista od prawa nieruchomości. Tata wreszcie spojrzał. A czemu w ogóle rozmawiałeś z prawnikiem od nieruchomości? Bo chciałem wiedzieć, co się dzieje, kiedy ktoś próbuje sprzedać dom, którego nie jest właścicielem. Zapadła cisza. Nawet Paweł oderwał się od ekranu. Krzysiek przestał bazgrać. Co ty gadasz? Mruknął. Przecież to dom rodziców. Od 30 lat. Od 30 lat tu mieszkają. Poprawiłem. Ale właścicielami nie są od 14 miesięcy. Tata pobladł. Michał, co ty mówisz? Wyciągnąłem telefon, otworzyłem maila. Według ksiąg wieczystych właścicielem jest Brzozowa Nieruchomości z Petrowskiego z OO. Kupiono go na licytacji za 165 tysięcy. Krzysiek aż podskoczył. Krzesło się zachwiało. To niemożliwe. Poprzedni właściciele Robert i Maria Zielińscy przestali spłacać kredyt. Czytałem dalej. Dom poszedł na licytację. Mama złapała tatę za ramię. Robert, o czym on mówi? My nigdy nie dostaliśmy żadnych wezwań. Dostaliście, odparłem łagodnie. Tata po prostu nikomu nie powiedział. Chciał was chronić. W oczach ojca stanęły łzy. Myślałem, że dam radę, że nadgodziny wystarczą. I dałbyś, powiedziałem cicho, ale czas uciekł. Krzysiek gorączkowo grzebał w telefonie. Kto w ogóle jest tą Brzozową Nieruchomości? Spojrzałem mu w oczy. Krzysiek, to ja. Upuścił telefon na stół. Kasia zamarła z otwartymi ustami. Paweł wyszeptał tylko, o ja pier, zanim mama go uciszyła. Ty? Wysapał brat. Ty kupiłeś dom rodziców? Ja kupiłem twój dom. Poprawiłem spokojnie. Ten, z którego właśnie kazałeś mi się wynosić. Ten, który planowałeś sprzedać i zgarnąć kasę. Krew odpłynęła mu z twarzy. A wiesz, co to znaczy? Dodałem powoli wstając. Że kiedy obdzwoniłeś pośredników, próbowałeś sprzedać cudzą własność. To przestępstwo. Krzysiek opadł na krzesło, jakby miał zaraz zwymiotować. A teraz? Spojrzałem na całą rodzinę. Pogadajmy o tym, kto naprawdę powinien się spakować.